Niewinna nauczycielka wchodzi do klasy, ale problem w tym, że wszyscy uczniowie są obecni, łącznie z małym Jasiem. Z podekscytowaniem mówi więc: skoro dzisiaj wszyscy jesteście obecni, mam dla was wyjątkową grę. Na to mały Tymek podnosi rękę i pyta: w jaką grę, proszę pani? Nauczycielka uśmiecha się i odpowiada: zamknę oczy i rzucę w was długopisem. A każda osoba, którą trafię, będzie mogła zadać mi dowolne pytanie, a ja z chęcią na nie odpowiem. Rzuca długopisem po raz pierwszy, a ten trafia w małą Marysię. Dziewczynka wstaje, uśmiecha się i pyta: proszę pani, jaki pani ma rozmiar? Co masz na myśli, Marysiu? Pyta zaskoczona nauczycielka. Chodziło mi o pani wzrost, odpowiada Marysia. Nauczycielka odpowiada: metr pięćdziesiąt siedem. Usiądź, proszę. Zaczyna się druga runda. Nauczycielka rzuca ponownie i tym razem trafia Tymka. Chłopiec wstaje i pyta: proszę pani, woli pani lizać loda czy szybko go zjadać? Co to za pytanie, Tymek? No dobrze, najpierw lubię lizać, a potem zjeść. Następnie mówi do klasy: kolejna runda będzie już ostatnia, kochani. Kto dostanie szansę, niech postara się zadać logiczne pytanie. Rzuca długopisem po raz ostatni, a ten przypadkiem trafia małego Jasia. Jaś wstaje, patrzy na nauczycielkę od góry do dołu z uśmiechem i pyta: proszę pani, może mi pani powiedzieć, skąd się wziąłem na tym świecie? Nauczycielka zamyśliła się na chwilę i odpowiada: no cóż, Jasiu, bocian przynosi dzieci. I tak właśnie pojawiają się na świecie. Na to Jaś zaczyna się śmiać, patrzy jej prosto w oczy i mówi: haha, proszę pani, niech mi pani takich bajek nie wciska. Pewnej nocy widziałem, co mama z tatą robili. A po kilku miesiącach pojawiła się moja młodsza siostrzyczka. I tak właśnie dzieci przychodzą na świat. Wynocha, Jasiu.